Cześć, Piotr Gonet, Akademia Łuku. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, czym jest collapsing shot i jak go unikać i co to jest w ogóle i dlaczego to jest takie niedobre. Collapsing shot po angielsku, po polsku trudno mi powiedzieć, ale chodzi o zjawisko, które polega na tym, że naciągając łuk, gromadzimy energię. Gromadzimy, gromadzimy, gromadzimy i mamy ją uwolnić i strzelić. Niestety w tym ostatnim fragmencie naszego naciągania, czy przytrzymania, czy celowania, nasze ciało ulega zmęczeniu i w związku z czym trudno jest utrzymać idealnie długość naciągu stałą. W łucznictwie sportowym przechodzi się przez kliker, czyli macie taką blaszkę, przez którą przechodzicie, jak już jest odpowiedni naciąg, wypuszczacie strzałę. W łucznictwie tradycyjnym nie ma klikera, więc trzeba bardzo dobrze kontrolować długość naciągu, żeby mieć powtarzalność strzelania. I uzyskanie tego z dużą dokładnością nie jest wcale proste. Cała idea tego, żeby strzelać równo, polega na tym, że mięśnie, które biorą udział w naciąganiu łuku, po kolei przyjmują obciążenie, kości przyjmują obciążenie, aż do momentu kulminacji, w którym tej energii mamy najwięcej, po czym następuje strzał. Nie należy nigdy absolutnie wracać z naciągiem. To jest taka przyczyna, jest prosta. Jeśli mięśnie już raz napięły się w odpowiedniej kolejności, to muszą odpuścić, żeby wrócić jakby do pozycji sprzed, tak? Czyli nie trzymają tej energii, nie mają tej elastyczności. Robimy trzy ruchy zamiast jednego, bo naciągamy, wracamy i potem musimy znowu strzelić zamiast jednego, gdzie naciągamy, ten ruch sobie się zatrzymuje praktycznie w miejscu, aczkolwiek on cały czas jest, on tam dokładana jest energia i dopiero jest uwolnienie tej energii. Dlatego fajnie jest pomyśleć o tym, że to jest jeden ruch, który się zatrzymuje dopiero, gdzie dochodzimy do naszego drugiego punktu kotwiczenia, czyli gdzie jest follow through, tak? Czyli tak naprawdę naciągamy łuk, dokładamy siły, dokładamy, energia jest skumulowana, chociaż ten fragment wygląda, jakbyśmy stali w miejscu i jest uwalniana. I jest kontynuacja ruchu, czyli follow through. Collapsing shot przeszkadza w tym bardzo i jest takim efektem, który ciężko jest samemu zaobserwować, dlatego że tej naszej strony ręki cięciwnej w ogóle nie widzimy, ona znika z naszego pola widzenia i pojawia się dopiero efekt w postaci strzału, lepszego lub gorszego. Dlatego collapsing shot jest ciężko zaobserwować łucznikom tradycyjnym, aczkolwiek znalazłem na to taki prosty, fajny patent, który może Wam pomóc. Oprócz tego oczywiście, że musicie utrzymywać tą energię i najlepiej, gdyby ktoś stanął za Wami i zobaczył, czy Wam łokieć nie wraca. Ja Wam teraz pokażę taki collapsing shot, czyli naciągam łuk i wydaje mi się, że trzymam, tak? Ale tak naprawdę mój łokieć cały czas odchodzi od linii. Widać, jak się zmienia jego długość. I to powoduje martwy spust. Czyli mamy martwy spust jako efekt tego collapsing shota. I teraz Dlaczego tak się dzieje? No dlatego, że mięśnie nam się męczą w plecach, tak? I nam się wydaje, że utrzymujemy tą samą energię, ale to jest trochę złudne. My cały czas powinniśmy jakby energii dokładać do tego łuku, to znaczy musicie zwiększać napięcie siły w mięśniach, żeby utrzymać cięciwę w jednym miejscu. Mięśnie się męczą, więc musicie je mocniej zużywać. Trochę to przypomina tak, jakbyście stanęli na ugiętych nogach i chcieli utrzymać się w tej samej pozycji. No, po pewnym czasie, jeżeli stoimy, to czuć wyraźnie, że musimy więcej jakby energii z siebie dawać, żeby utrzymać ten sam poziom, bo mięśnie się męczą. W łucznictwie ten efekt również zachodzi. Dlatego fajnie jest jakoś znaleźć sobie sposób na to, żeby wiedzieć, kiedy zaczynamy się zapadać, kiedy nam to zaczyna wszystko wracać. I to jest prosty trik, który Wam teraz pokażę. Ten prosty trik najlepiej będzie pokazać trochę z góry, więc się nie dziwcie, że tak to wygląda. Ale co robimy? Jak macie tradycyjny łuk, dlatego właśnie też nie bardzo lubię łuki typu Hunter, bo tam nie bardzo można zrobić pewne rzeczy palcami. Podkładam sobie palec idealnie pod strzałę. Nie podnoszę ją z tego punktu, z którego strzelam, tylko podkładam palec pod strzałę. W tradycyjnych łukach takich historycznych to musiało być naprawdę bardzo proste. Naciągam łuk i trzymam. I teraz, jak sobie zobaczycie, to ja mogę wyczuć, czy mi się po skórze strzała przesuwa w jedną stronę, czy w drugą. Czyli naszym zadaniem jest sobie zrobić takie proste ćwiczenie. Naciągacie łuk i skupiacie się na tym, co czujecie na tym palcu. Czy strzała Wam się przesuwa po naciągnięciu łuku, czy nie. Powinna stać w miejscu, czyli trzymamy łuk i strzała powinna stać w miejscu, nie przesuwając się. Taki prosty trik jest możliwy do wykonania dla każdego. Także jest to takie ćwiczenie, które Wam może ułatwi troszeczkę ten problem jakby ustabilizować. Czyli naciągamy łuk jakby po palcu, tak? Trzymamy sobie ten łuk i możemy poczuć tutaj, czy ta strzała nam się cofa, czy się rusza. To dość wyraźnie czuć, nie ma problemu z tym, także nie powinna się nigdy cofać. Powinna być zawsze strzała w jednym miejscu, czyli dochodzić do jednego punktu. Możecie też się sfilmować oczywiście, że strzała się cofa do punktu, z którego strzela i stąd startuje. A nie, że dojeżdża do jakiejś odległości za łukiem, po czym wraca i dopiero startuje. Tego błędu należy bardzo mocno się wystrzegać. Collapsing shoty zwykle powodują strzały w lewo, w dół. Strzała ma mniej energii, czyli są to po prostu zwykłe nietrafienia. Czyli naciągamy, trzymamy. Także zachęcam Was do tego, żeby się pilnować z tym. Pilnujcie tego, żeby to Wam nie wracało, a wszystko będzie dobrze. Dzięki Wam za oglądnięcie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć.